Hematologia w szpitalu Kopernika istnieje praktycznie od początku istnienia tego szpitala, a więc od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Początkowo nie była wyodrębniona z oddziału chorób wewnętrznych, jednakże po kilkudziesięciu latach, po dwudziestu latach, z chwilą przeniesienia do obecnego budynku, powstał oddział hematologii, który był w pewnym sensie oddziałem i akademickim, i oddziałem szpitalnym. Przez cały czas szpital się rozwijał, równolegle rozwijała się hematologia. Mieliśmy od początku duże aspiracje i ambicje, żeby był to oddział w Polsce przynajmniej identyfikowany i dobrze oceniany przez pacjentów. Wydaje się, że nam się to udało w dużym stopniu dzięki pasji personelu, który udało nam się tutaj zgromadzić i tak jest do dziś. Jeżeli miałbym wymienić najważniejsze momenty funkcjonowania hematologii tutaj, to niewątpliwie przeszczep autologiczny szpiku kostnego był takim kluczowym wydarzeniem. Wykonaliśmy go, datę pamiętam do dziś, trzynastego czerwca dwa tysiące pierwszego roku, a więc prawie ćwierć wieku temu. To było wydarzenie przełomowe, ponieważ pokazało, że możemy stosować w tym szpitalu, na tym oddziale techniki najnowocześniejsze, które wprowadzano w tym samym czasie w Europie i w świecie. Potem kolejnym przełomem było wybudowanie i oddanie do użytku oddziału transplantologii, czy budynku transplantologii, który funkcjonuje do dziś. Wówczas mieliśmy możliwość wprowadzenia przeszczepów od innych pacji-, od innych osób, a więc od niespokrewnionych dawców jeszcze nie, ale od spokrewnionych żeśmy wtedy rozpoczęli z chwilą uruchomienia tego nowego oddziału. Potem przyszły kolejne lata, wprowadzaliśmy i udoskonaliśmy te metody leczenia, tak aby dojść do wprowadzenia terapii za pomocą genetycznie modyfikowanych limfocytów, czyli komórkami T, które obecnie również są wykonywane w naszym szpitalu.